Cisza, powaga, łzy i jedno słowo, które rozbrzmiało jak dzwon żałobny. Asiu. Joanna Kołaczkowska, charyzmatyczna artystka, królowa sceny kabaretowej, kobieta, która rozśmieszała miliony, odeszła. A jej pogrzeb był jednym z najbardziej emocjonalnych pożegnań, jakie widziała polska kultura. Dziś opowiemy Wam o chwilach, które zatrzymały czas. O przemówieniu, które złamało najtwardsze serca. I o artystce, która mimo że już jej z nami nie ma, nadal zostaje w naszych głowach i sercach. Zanim przejdziemy dalej, zostawcie suba, jeśli kochacie polską scenę i chcecie, by pamięć o takich postaciach jak Joanna Kołaczkowska nigdy nie zgasła. A teraz zaczynamy tę poruszającą opowieść. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy. Pogrzeb, który poruszył tysiące. 17 lipca 2025 roku świat kabaretu zatrzymał się. Odeszła Joanna Kołaczkowska. Tłumy zebrały się na Wojskowych Powązkach w Warszawie. Przyjaciele, artyści, fani, wszyscy przyszli, by oddać hołd artystce, która przez dekady rozdawała śmiech, ciepło i refleksję. Ceremonia rozpoczęła się w kościele świętego Karola Boromeusza. Na ekranie wyświetlano archiwalne zdjęcia Joanny, uśmiechniętej, naturalnej, prawdziwej. Obok urny z prochami ustawiono symboliczny rysunek, prosty portret z jej charakterystycznym uśmiechem. Ten obraz rozdzierał serca. Jednak najbardziej poruszające były słowa. Słowa wypowiedziane przez tych, którzy znali ją naprawdę. Siostra. Głos rodziny. Jako pierwsza przemówiła siostra Joanny, Agnieszka. Jej głos drżał, a każda wypowiedź była niczym cięcie nożem po duszy. Diagnoza zatrzymała nasze życie. Myślałam, że to żart, że ktoś powie, to pomyłka, ale nie. To była brutalna rzeczywistość. A ty, Asiu, byłaś dzielna, spokojna, pogodzona, choć każdy z nas błagał o cud. Ten moment, płacz siostry, wspomnienie choroby i nieuchronności sprawił, że niejedno oko się zaszkliło. To nie była tylko mowa pożegnalna, to był krzyk miłości i bólu. Dariusz Kamys, przyjaciel ze sceny. Gdy mikrofon przejął Dariusz Kamys, długoletni partner sceniczny z kabaretu Hrabi, atmosfera znów zgęstniała.
To nie tak miało być. Nie w tym czasie, nie w tych okolicznościach. Aśka, miałaś nadświadomość sceniczną. Reżyserowałaś nas spojrzeniem. Byłaś ogień, byłaś żywiołem. Kamys nie krył emocji. Wspomniał o codziennych próbach, o tym, jak Asia mówiła za kulisami: nie chce mi się, by potem wychodzić na scenę i eksplodować. Publiczność zawsze dostawała od niej 200%. Najbardziej rozdzierające słowa: były mąż. I wtedy przemówił on. Krzysztof Kołaczkowski, były mąż artystki. Gdy wypowiedział pierwsze słowa, sala zamarła. Asiu, już jesteś w innym miejscu. I w mojej głowie jesteście teraz z Tymem, śmiejecie się, żartujecie, jak zawsze. Jego głos się łamał. Wspominał codzienne telefony od Joanny, planowanie koncertów, rozmowy, wspólne śmiechy. Ale w końcu powiedział to, czego nikt nie był gotów usłyszeć. Pewnie już nie zadzwonisz, ale ja zawsze będę gotowy odebrać twój telefon. Dziękuję ci. Do zobaczenia. I to do zobaczenia było jak ostatni pocałunek. Jak zamknięcie drzwi, których nie chcemy zamykać. Niespełnione życzenie. Choć Asia prosiła, by na jej pogrzebie było kolorowo, jak życie, jak kabaret, większość żałobników przyszła w czerni. Nie z braku szacunku, ale z bólu, z ciężaru straty. I to właśnie ten kontrast między jej życzeniem a rzeczywistością dopełnił obraz pożegnania. Choroba, walka, heroizm. Mało kto wie, że czerniaka zdiagnozowano u Joanny w czwartym miesiącu ciąży. Była przerażona. Przez miesiąc nie potrafiła cieszyć się z macierzyństwa. Potem, przez dekadę, walczyła z kancerofobią. Każdy ból, każde badanie było dla niej dramatem. I mimo leczenia, terapii, strach nigdy nie odszedł całkowicie. W kwietniu 2025 roku kabaret Hrabi poinformował, że choroba wróciła. Asia wycofała się ze sceny, zaczęła leczenie. Fani trzymali kciuki. Przyjaciele robili koncerty wsparcia. Ale cudu nie było. Legenda polskiego kabaretu Joanna Kołaczkowska to nie była zwykła artystka. To była dusza, emocja, sztuka. Od kabaretu potem po Hrabi współtworzyła historię polskiej sceny. Jej song porzuconej do dziś ma miliony odsłon i tysiące cytatów. Ale poza sceną była wrażliwym człowiekiem. Rozmawiała o depresji, o samotności, o bólu.
Pokazywała, że nawet najgłośniejszy śmiech może kryć cichą rozpacz. Joanno, nie dokończyłaś ostatniego monologu, ale twoja puenta została w nas. Twoje do zobaczenia to nie koniec, to przystanek. Dziękujemy ci za każdy śmiech, za każdą ciszę, za to, że byłaś z nami, prawdziwa, odważna, błyskotliwa. I pamiętajcie, jeśli kiedykolwiek śmiech uratował wam dzień, to może był to właśnie śmiech Asi. Jeśli i wy chcecie, by pamięć o Joannie trwała, zostawcie serce pod tym filmem, napiszcie w komentarzu. Dziękuję, Joanno. Subskrybujcie nasz kanał, bo już wkrótce kolejne wspomnienia o tych, którzy zmieniali naszą kulturę.
Nie zapomnij zasubskrybować.